O! A dzień dobry Państwu prosto ze szklarni. Przyszłam się tu schować, bo tutaj nie wieje, a nie wiem, jak ten głośnik będzie działał na wietrze. Zaraz sprawdzimy, <laughs> tylko miałam mały wypadek. Niestety mój statyw się połamał podczas nagrywania, ale Michał poleciał już go tutaj skleić do szwagra obok i zobaczymy, jak to będzie. Skleił mi Michał tą końcówkę, ale nie daje gwarancji, że wytrzyma. Idziemy się napić herbaty i trochę do Was pogadam. Powiem Wam, że dzisiaj jest naprawdę bardzo zimno. Bardzo zimno. Mieliśmy dzisiaj sadzić pierwsze warzywa do gruntu. Pietruszkę, marchewkę, chyba bób. Nawet wzięłam nasiona, ale raczej tego nie zrobimy, bo marzniemy tutaj niesamowicie. Ale co się dziwić. Przymrozek w nocy już od kilku dni. Dzisiaj również będzie. Czekam z utęsknieniem na te ciepłe, słoneczne dni. No nic, no chciałam Wam pokazać właśnie, co będziemy siać. Ale Wam nie pokażę. Za to pokażę Wam, co już u mnie ładnie rośnie. Za chwilę przejdziemy się tu po ogródku i zobaczycie, co rośnie. Jakie kwiaty już nawet kwitną u mnie tutaj. A przypominam, że ten ogród zaczęliśmy tworzyć w zeszłym roku w maju. Od zera, po środku pola. I mam nadzieję, że w tym roku nadrobimy wiele prac, wiele planów mamy. Ale jak będzie, wszystko się okaże. Ale zimno! Ale zanim przejdziemy do roślin, pokażę Wam, co tutaj Michał już dzisiaj robił pod altanką. Wyciąga całą ziemię, żeby później tutaj zrobić posadzkę, żeby była równa. Musi wyrównać właśnie najpierw podłoże, później będzie kładł. Co to będzie? Kruszywo później będzie i później dopiero kamienie. Ale już idziemy do kwiatów. Zaczęły kwitnąć moje pierwsze cebulowe roślinki tutaj, narcyzy. Sadząc je, myślałam, że będą to narcyzy te, wiecie, wyższe, a to takie karzełki mi porosły. Ale no nic. Ważne, że kwitną, że nic cebulek nie zjadło. Tulipany też już pięknie wyrosły z ziemi. Pamiętajcie, że tulipanów nie trzeba okrywać, ani jakoś je zabezpieczyć przed mrozem. One wszystko przeżyją. Wierzcie mi, wszystko przeżyją. A tutaj już moja duma, czyli moje łubiny trwałe. No, rosną przepięknie. Przepięknie. Chyba wszystkie tutaj mi się przyjęły.
Jedne są większe, drugie mniejsze, ale pięknie rosną. Czekam na ich kwitnienie. Naprawdę muszą pięknie kwitnąć w tym roku. A tutaj przy samym wejściu do szklarni spójrzcie, ile mi się wysiało ostróżek letnich. To wszystko są ich sadzonki. No pięknie tu rosną, ale muszę je wykopać i zlikwidować tutaj ten murek, żeby wejście do szklarni było bardziej przestronne, bo teraz każdy po nich depta. Tutaj też już mi coś pięknie kwitnie, to znaczy kwitnie, rośnie. I nie wiem, co to jest. To jest najlepsze w tym wszystkim. Ale na całej działce najlepiej i tak rośnie szczaw. No spójrzcie, ile jest to tego. Czas chyba na zupę szczawiową, co? Może w poniedziałek na rosole z niedzieli. Zobaczymy, bo jest teraz przepiękny. W ogóle nie zjedzony tak bardzo przez ślimaki, jak to było w zeszłym roku. Ręce aż sina. Zimna. Biorę się za grabienie miejsca pod pietruszkę. Pietruszka to takie warzywo, które trzeba bardzo szybko wysiewać. Ono długo kiełkuje, a żeby wykiełkować, potrzebuje mieć stale wilgotną ziemię, dlatego powinno się to robić jak najszybciej, bo jeżeli się ją posieje dużo później, to niestety często nie wschodzi. I ja w zeszłym roku właśnie tak miałam. Tutaj zaczęliśmy tworzyć ogródek w maju, więc nie było czasu na wcześniejszy siew. Niestety nie mieliśmy ani jednej pietruszki, ale za to w tym roku nadrobimy to wszystko. Dziękuję również, że w ogóle tutaj do mnie zajrzeliście. Jestem ciekawa, jak mi wyjdzie nagrywanie dłuższych filmów. Trzymajcie kciuki, żebym miała więcej odwagi, żeby do Was częściej mówić. Mam nadzieję, że wprawię się w tym po prostu i na filmach będę częściej się do Was odzywać. A tymczasem dajcie mi znać też w komentarzu, czy takie filmy Wam odpowiadają.